Cześć, witajcie, szlendi z tej strony. Mały komentarz do akcji w Otwocku. Od wczoraj ludzie nie mają wody i podobno sytuacja ma trwać jeszcze trzy dni. I teraz ciekawostka i taki paradoks tej całej sytuacji. Wejdziecie w komentarze tych wszystkich e, instytucji, które się tym zajmują. Ludzie tam oczywiście panikują, piszą, dlaczego się dowiedzieliśmy dopiero w ostatniej chwili, bla, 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 bla. Czyli kolejny piękny przykład, że totalnie większość osób ma to w dupie, nie potrafi się nawet ogarnąć, mimo że wie, że i tak musi mieć wodę, ciepło, jedzenie, sen do końca swoich dni. I teraz oczywiście władze zabezpieczyły wszystko, straż pożarna, wszystko fajnie, władze kryzysowe. Super, no bo to jest lokalne. I tu jest paradoks, to jest lokalne. Oczywiście sklepy wyczyszczone łącznie z gminami, wszystkimi dookoła, ale przyjechało wsparcie z Warszawy, pewnie z Góry Kalwarii i z innych okolicznych miejscowości. A jakby tak dupnęło w skali kraju, to mamy rozpieprz totalny i naprawdę ogarnijcie się, bo nie ma żartów. Często o tym mówię, czasem mnie wyzywają od szura, że straszymy ludzi, straszymy ludzi. Ja jestem daleki naprawdę od sytuacji wojny czy innych tam klimatów, ale jestem bardzo bliski temu, że naprawdę graniczymy na, na granicy ryzyka awarii elektrycznej, takiej grubszej, bo zwróćcie uwagę, że czasem podprogowo wystarczy wiadomości posłuchać, że Niemcy odpalają kopalnie węglowe jakiś czas temu, że coś tam, że coś tam. Cały czas Unia, cała, cała Europa się wspiera energetycznie, bo są problemy różne, lokalne, też w zależności od pogody. A teraz jakby coś pierdzielnęło w skali kraju, to wszyscy jesteśmy w dupie. I to trzeba mieć świadomość, że jak ty jesteś ogarnięty i twoi sąsiedzi, to jesteście w bajce. I nie będziecie się musieli napierdzielać między sobą, bo tu już nie ma miękkiej gry. Strefy komfortu trzeba mieć. Pozdrawiam, cześć.